Witam Was po raz kolejny wasz ulubiony bezrobotny vloger. Dzisiaj pojedziemy sobie na wycieczkę w okolice Nowego Dworu Mazowieckiego i twierdzy Modlin. Pokażę Wam bardzo, bardzo ładne tereny nadwiślańskie, gdzie zrobimy sobie piknik, może porobimy parę jakichś fajnych fotek. Więc zapraszam serdecznie. Yo! Zobaczcie, jaki piękny mazowiecki klimat. Takie drogi to są najlepsze. Jeszcze jak jest trochę po deszczu, to po prostu można sobie jechać, słuchać ładnej muzyczki i jest po prostu superancko. A tu ja na bezrobotnym, na tle pięknych maków. Proszę bardzo. Będę zrobił z nich kompot potem. I wjechaliśmy do Puszczy Kampinoskiej. Tutaj rosną sobie maki z chabrami na pięknym polu. No i jedziemy właśnie wzdłuż wału wiślanego. Za parę minut go przekroczymy i dojedziemy nad samiuśką Wisełkę. Nie wjeżdżamy na wał i powoli z niego zjeżdżamy. Proszę bardzo, popatrzeć, jaka gęstwina, jak fajnie. Mam nadzieję, że się nigdzie nie zakopię moim super terenowym samochodem. Wszystko ładnie pokoszone. Zaraz gdzieś tutaj przystanę i pójdziemy na piechotę. Bo tam jechać samochodem dalej to już się raczej chyba nie opłaca. Tereny są bardzo fajne, więc nie ma co marnować nóg. Witam wszystkich na nadwiślańskich łąkach. Proszę posłuchać dźwięku ptaków oraz popatrzeć sobie na widoczki za mną. Totalna dzicz i głusza. Z tyłu widać już Wisłę za mną, o tam płynie sobie. No to przyjechałem na relaks nad Wisełkę. Warto w takich okolicznościach mieć zestaw piknikowy, a mianowicie krzesełko składane, wodę, najlepiej niegazowaną, oraz nieodłączny aparat, żeby porobić zdjęcia tak pięknej przyrodzie. Proszę popatrzeć, proszę posłuchać.
Jak pięknie i wspaniale. Właśnie na tym powinno polegać życie. Siedzieć sobie w takich pięknych okolicznościach przyrody, mieć kontakt z naturą. To jest coś najwspanialszego, powiem wam. Nic, nic więcej człowiekowi raczej do szczęścia nie potrzeba. Natura i jedzonko. Miejsce jest genialne. Trochę dzisiaj pogoda nie dopisuje, aczkolwiek jest bardzo przyjemnie, bo nie ma tej duchoty. Ja to tak nie lubię tego upału. O, proszę bardzo. Tam jest wyspa. W sumie Wisła dosyć przybrała znacznie, bo tutaj taka plażyczka jest, która została zalana. Ja też się może zaleję tutaj kiedyś, tylko że alkoholem. Zmieniłem teraz perspektywę siedzenia, gdyż troszkę lepszy widoczek, ale relaks ten sam. Wy sobie chwilę zostańcie, a ja tradycyjnie pójdę pocykać jakieś fotki. Jeśli ktoś ma jeszcze jakieś wątpliwości, że Polska nie jest piękna i nawet nasze Mazowsze niby takie płaskie, to proszę posłuchać tego, co się dzieje i popatrzeć. Słuchajcie, wreszcie w nadwiślańskiej nicości znalazłem to, czego szukałem, a mianowicie dziki bez na nalewki i inne tam przetrwory na chorą nogę, chore wrzody i chore zęby. Podobno bardzo zdrowa. Powiem wam, jak to dobrze się jebnąć gdzieś na jakiejś takiej ścieżce, na łąkach, nawet mimo że trawa jest mokra, no ale co? To jest po prostu coś najlepszego, co człowieka może trafić w życiu, takie leżenie. Cały jestem mokry, ale co mnie to w ogóle tak naprawdę obchodzi? Jestem na bezrobotnym, korzystam z czasu, korzystam z życia. Z naręczem dzikiego bzu, kałużą w butach, mokry cały, spocony, ale szczęśliwy. Mogę teraz wracać do miasta z podwójną energią i zacząć może sobie szukać dalej pracy. I powrotowy offroad między wierzbami oraz wysokimi trawami.
Samochodzik mi trochę znosi raz w lewo, raz w prawo. O, proszę bardzo, teraz trochę bokiem. Taki drift. O, o, pięknie. Pięknie zarzuciło. No ale dobra, jedziemy dalej. W drodze powrotnej przejedziemy sobie przez taki superancki most na Wiśle. Taki żelazny most. Niczym z cesarstwa austro-węgierskiego. Proszę popatrzeć tylko. Jaki fajny teges.